Mamy nowe informacje na temat filmu Spider-Man cztery, jak i ogromnej przyszłości Pajęczaka jako głównej postaci w M C U. Prace nad nowymi filmami Marvela ruszają i znamy konkretne produkcje. Przybliżona data premiery serialu Secret Invasion ujawniona i naprawdę poważne problemy filmu Aquaman and the Lost Kingdom. A po więcej najnowszych informacji ze świata kina serdecznie zapraszam Was do subskrypcji naszego kanału. Mocno wpływa to na rozwój, za który jesteśmy naprawdę wielce wdzięczni. Nowe ogromne informacje na temat Spider-Mana w M C U. Piąta faza Marvel Cinematic Universe rozpoczyna się na dobre po premierze filmu Ant-Man and the Wasp: Quantumania. Jednak wiele osób z większą ciekawością patrzy na to, co może przynieść szósta faza. Wszystko przez kolejne pchnięcia w czasie filmów piątej fazy i tego, że te z szóstej zapowiadają się znacznie na większe i ciekawsze produkcje. Nadal jednak problemem pozostaje to, że szósta faza kończy się filmami Avengers Kang Dynasty i Avengers Secret Wars, czyli coś, co dla wielu osób jest po prostu niezbyt zrozumiałe. Wiele razy mówiło się, że może Secret Wars będzie oddalone w czasie i wydaje się, że ostatnie informacje jakoś na to wskazują. Dostaliśmy kilka ciekawych wiadomości na temat wielu projektów, które mogą rozciąć na dobre czas pomiędzy The Kang Dynasty i Secret Wars, ale do nich przejdę za chwilę. Jednak na początku powiemy sobie o kolejnych świetnych informacjach na temat jednego z najpopularniejszych superbohaterów wszechczasów, czyli o Spider-Manie. Jak podaje znany i szanowany insider My Time to Shine, film Spider-Man cztery pojawi się jeszcze przed Avengers Secret Wars. Dodatkowo dodał również, że Tom Holland podpisał nową, olbrzymią umowę z wytwórniami Disney i Sony. Jednak to nie wszystko, bo mimo tych naprawdę olbrzymich wiadomości, najlepsze przed nami, ponieważ najlepszą wiadomością jest to, że Tom Holland będzie prowadzącym aktorem filmu Avengers Secret Wars. Sytuacja bardzo podobna do Avengers Endgame, gdzie to aktorem prowadzącym był Robert Downey junior Jest to naprawdę gigantyczna wiadomość, która zmienia podejście nie tylko do Avengers Secret Wars, ale również do samej postaci Spider-Mana. Jednak, jak zawsze zaznaczę, pomimo tego, że źródło jest sprawdzone i podaje w większości dobrze sprawdzające się informacje, to nie jest to nic oficjalnie przez aktora czy same wytwórnie potwierdzone. Oznacza to naprawdę wiele. Po pierwsze, Spider-Man cztery przed Secret Wars oznacza pchnięcie w czasie filmu Avengers, czyli coś, o czym mówiliśmy już tak naprawdę wiele razy. Po drugie, Tom Holland będzie jedną z głównych osób pracujących dla Sony i Marvela. Po trzecie, postać Spider-Mana taka przyziemna jak zakończenie No Way Home wskazuje, wcale nie będzie. I tutaj od razu trzeba zaznaczyć, że jest to jak najbardziej zrozumiałe. Film Spider-Man No Way Home zarobił prawie dwa miliardy dolarów i da się zrozumieć, dlaczego i Marvel, i Sony chcą z Pajęczaka zrobić główną postać tego świata. Trzeba też zaznaczyć, że nie ujmuje to innym bohaterom jak Doctor Strange, czy Kapitan Marvel, czy Fantastyczna Czwórka.
Iron Man jako główna postać w Endgame nie przyćmiła nikogo innego, była po prostu w najważniejszych punktach zwrotnych produkcji. Z pewnością jest to świetna informacja dla fanów Spider-Mana, a fani innych bohaterów raczej nie mają się czego obawiać z powodu tej wiadomości. To nie oznacza, że wszystko będzie się skupiało właśnie wokół Petera Parkera. W komiksach Marvela Spider-Man i Venom mieli spory udział w wydarzeniach Secret Wars, a scena po napisach No Way Home pokazywała nam właśnie pojawienie się Venoma w Marvel Cinematic Universe. Marvel prędzej czy później będzie musiał odnieść się do tych informacji, szczególnie jeśli chodzi o zmianę daty premiery Avengers Secret Wars i wielu innych produkcji, o których za chwilę jeszcze powiem. Zapowiedzi tych wszystkich potencjalnych zmian powinniśmy dostać na San Diego Comic Con czy na Disney Plus Day. A wy cieszycie się z tej sytuacji wokół Spider-Mana, czy może jednak chcielibyście kogoś innego na jego miejscu? Dajcie znać w komentarzach. Nowe filmy M C U zapowiedziane już wkrótce? Przesunięcie filmów piątej fazy M C U, jak chociażby The Marvels z dwudziestego ósmego lipca na dziesiątego listopada, niesie ze sobą więcej zmian niż można było początkowo zakładać. Nie wiemy dokładnie, co to oznacza dla reszty piątej i szóstej fazy, jednak kolejne przesunięcia i zmiany kolejności są raczej pewne, patrząc na podobne historie z przeszłości M C U. Dziś jednak nie aż o tym, ponieważ właśnie pojawiły się informacje, które świadczą o tym, że Marvel Studios dodało do swojej wewnętrznej listy prac kolejne wielkie produkcje M C U. Jak podaje znany i sprawdzony insider K C Walsh, według jego źródeł Marvel dodał do wspomnianej listy takie filmy jak Shang-Chi dwa i Eternals dwa. Jest to dość zaskakująca wiadomość i według wielu analityków dodanie ich już teraz sugeruje, że powinny się te produkcje pojawić jeszcze w szóstej fazie. Nie jest to nic pewnego ani potwierdzonego, jednak takie informacje mamy i wiele osób drapie się z tego powodu po głowie. W sieci krąży również informacja, że Doctor Strange trzy został wrzucony do tego koszyka, jednak co akurat do tej produkcji, to osobiście nie mam pewności. Choć patrząc na scenę po napisach, to ma sens, że akurat Doctor Strange dostanie sequel jeszcze przed Secret Wars. Co do informacji, które posiadamy, sequel Shang-Chi nie jest raczej niespodzianką i patrząc na jego moce dało się przewidzieć, że będzie on w składzie Avengers do walki nie tylko z Kangiem, ale również z czymkolwiek przyjdzie im walczyć w Secret Wars. Jednak sequel Eternals jest już bardziej zaskakującą informacją. Po niezbyt udanej premierze pierwszego filmu wydawałoby się, że Marvel doda ich do tego świata, jednak pokazując ich w innych produkcjach, bardziej powiedzmy w przypadku crossoveru z innymi bohaterami. Jednak jak widać, zły wynik w box office ich nie wystraszył i Eternals dwa pojawi się jako swój własny twór w przyszłości M C U. Ponownie, nie jest to nic sprawdzonego, jednak źródło jest znane i podawało wcześniej sprawdzone informacje, więc coś chyba w tym wszystkim jest. Jeśli pojawi się więcej informacji na ten temat i jeśli dostaniemy coś nowego na temat Doctor Strange trzy, to również was o tym postaram się jak najszybciej poinformować. A jeśli szukacie świetnej społeczności do porozmawiania o kinowych produkcjach, to serdecznie polecam nasz serwer Discord. Znajdziecie tam wiele kategorii filmowych, jak i nie tylko, i kilka tysięcy osób do prowadzenia dyskusji na wszelkie tematy. A jeśli mówimy o dyskusji, to na temat Ant-Mana wiele osób ma wiele do powiedzenia. Link do serwera znajdziecie w opisie, zapraszam serdecznie.
Premiera serialu Secret Invasion ujawniona? Kolejną wielką nadchodzącą produkcją Marvel Cinematic Universe jest bez wątpienia film Strażnicy Galaktyki trzy. Pojawić się on w kinach ma już piątego maja i wygląda na to, że to nie będzie jedyna produkcja M C U właśnie w tym okresie. Kolejny serial, który ma pojawić się na Disney Plus pod skrzydeł Marvela, to właśnie Secret Invasion i pojawiły się informacje wskazujące na potencjalną datę premiery. Ostatnie słowa prezydenta Marvel Studios Kevina Feige o tym, że chcą oni wkładać znacznie więcej pracy w każdą produkcję, oznaczały, że prawdopodobnie tylko dwa seriale w tym roku pojawią się na platformie Disney plus. Secret Invasion i drugi sezon Lokiego to pewniaczki w tym roku, jednak co i kiedy, nie wie nikt. Znany i sprawdzony insider Casey Walsh, ten od informacji o Eternals dwa i Shang-Chi dwa, napisał również, że według jego informacji Secret Invasion pojawi się na Disney Plus już w maju. Dopisał później również, że data premiery może ulec zmianie, patrząc na ostatnie rzeczy dziejące się w Marvel Studios. Dodatkowo Marvel Updates na Twitterze napisał, że według ich Secret Invasion pojawi się na platformie Disneya dziesiątego bądź siedemnastego maja. To wszystko zbiega się ładnie w czasie z premierą Strażników, jednak jest jeszcze jedna rzecz, która może tę datę potwierdzić. Już niedługo swoją premierę zaliczy serial Mandalorian. Jego ostatni odcinek, czyli ósmy, premierę będzie miał dziewiętnastego kwietnia. To daje kilka tygodni do potencjalnej premiery Secret Invasion. I nie dość, że pasuje to do tego, jak ostatnio Disney planował seriale, to jeszcze premiera Strażników również napędzi hype na M C U, dając dodatkowy kop popularności właśnie serialowi. Jednak oczywiście pewni tej premiery być nie możemy i wszystko może się zmienić, jak to ostatnio Marvel ma w zwyczaju. Choć chciałoby się, aby tego nie robili, ponieważ czeka nas trochę okres bez nowych rzeczy od właśnie M C U, choć z drugiej strony niech dopracują i może wreszcie będzie warto czekać, ponieważ ostatnio bywało z tym naprawdę różnie. Poważne problemy filmu Aquaman dwa. Przechodząc pod koniec do D C, to mamy ponownie niezbyt ciekawą informację na temat zbliżających się premier. Wszyscy żyjemy filmem The Flash, jednak jeszcze w tym roku, mianowicie dwudziestego piątego grudnia, w kinach pojawi się Aquaman and the Lost Kingdom. Niestety jednak ostatnie dni przyniosły naprawdę złe informacje, jeśli chodzi o tę produkcję i dziś należy to wszystko sobie podsumować. Po pierwsze, odbyły się kolejne pokazy testowe, które wypadły naprawdę, ale to naprawdę bardzo źle. Według wielu insiderów wiele osób obecnych na pokazie opuściło salę kinową, zanim film się skończył, a ci, którzy do końca wytrwali, nie mieli za bardzo nic pozytywnego do powiedzenia o samej produkcji. Big Screen Leaks napisał, że potwierdza to, co napisał między innymi viewer Anon na temat bardzo złych reakcji na pokazy testowe i że jeśli wytwórnia chce uratować ten film, to musi to zrobić bardzo, bardzo szybko. Warto sobie również przypomnieć, że podobne pokazy testowe odbyły się sześć miesięcy temu i wtedy reakcja na film była naprawdę bardzo pozytywna. Więc co się zmieniło w ciągu tego pół roku? Kto wie. Dodatkowo Jeff Sneider z Hot Mic Podcast dorzucił swoje pięć złotych, pisząc, że Jason Momoa pożegna się z tą rolą dla innej w D C.
Jednak jeszcze nikt o tym powiedzieć za bardzo nie może, zanim Aquaman dwa nie wejdzie do kin. D C chce, aby The Flash i Aquaman dwa zarobili spore pieniądze, aby zasilić pracę nad nowym D C Jamesa Gunna. Jednak wygląda na to, że sam Aquaman będzie miał z tym naprawdę poważny problem, jeśli filmu do grudnia wcale nie naprawią. Z drugiej też strony nie pomaga fakt, że te filmy w większości nigdzie nie prowadzą, ponieważ dalej czekają nas już tylko nowe D C. A wy cieszycie się z sytuacji związanej ze Spider-Manem, czy chcielibyście innego bohatera na tym miejscu? Piszcie poniżej w komentarzach, jestem niezwykle ciekaw waszego zdania na ten temat. A jeśli wam się ten film spodobał, to serdecznie zapraszam do zostawienia łapki w górę. To niezwykle motywuje do pracy, jak i pomaga rozwijać ten kanał. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z Just Culture, dziękuję wam bardzo za uwagę i za wsparcie, jakie ostatnio okazujecie. I cóż, jak zawsze, słyszymy się już wkrótce.